Przeglądam sobie sklepik i myślę, przydałby mi się wakacyjny skin. No, w ogóle są oferty na Doge'a, ale myślę, że nie. Właśnie ten Doge ok za 29 gemów, ale ja widzowie chciałbym jakiegoś wakacyjnego skina, więc stwierdziłem, że 80 gemów jest dobrym właśnie tutaj pakietem. Bo nie, 170 to już jest za dużo, ale 80 myślę, że to jest idealny właśnie skin. 30 to jest za mało, ale 80 to jest idealnie. Więc widzowie doładowujemy i widzimy się już za chwilę. Widzowie, mamy ją! Letnią Jessie. Niestety nie udało mi się, widzowie, wirowania, ale naprawdę ona wygląda przecudownie. Naprawdę. Dosłownie tak wyglądał mój wybór, widzowie. Coś takiego. Patrzcie. Mam do wyboru, widzowie, właśnie letnią Jessie, którą zakupiłem. No bo to jest jednak bardzo fajny skin. Ostatnio został remodel z innymi skinami do Jessie. Coco Rosa mi się bardzo, ale to bardzo nie podoba. Po prostu, no brzydka jest. Leona nie mam, więc nawet nie wchodził w grę, choć on jest naprawdę ładny. No. Widzowie, Brock jest też bardzo ładny, ale nie ma też animacji, więc ja też go nie chciałem. A chciałem, widzowie, koniecznie jakiegoś letniego skina. Plażowy Mortis, nie. Widzowie, Leon, <laughs> nie, Leon jest ten. Leona nie ma nawet. Kiełka w ostatnim roku kupiłem, a wakacyjne Pam było na promce, mogłem je kupić, ale nie. Widzowie, niestety nie. To jest chyba najlepszy letni skin. Wyjdą oczywiście skiny piratów, ale one będą po 149 gemów, a ja nie chcę aż tak dużo gemów wydawać, widzowie. W tym besie właśnie. Tak się prezentuje. Czas na testy, widzowie, czas na testy. Naprawdę on wygląda cudownie na tym tle. Naprawdę fajny. Jeszcze ma taką kaczuszkę. Bardzo, bardzo fajnie. Jak na 79 gemów jest to bardzo dobry skin. I wydaje mi się, że dobrego zakupu wykonałem, nie? W sensie ma też srebrną, ale okej. Widzowie, bardziej mi się oczywiście podobają takie piękne skiny. Zacznijmy testować. Widzowie, nie włączyłem nagrywania. Widzowie, całe wyzwanie zrobiłem bez nagrywania, więc teraz testuję tylko na solówie. Zobaczymy właśnie, jak to wygląda. No ja no nie włączyłem nagrywania, który raz, chyba trzeci tak się stało w ogóle. Smutne. Dobra, zobaczmy, tu mamy jakiegoś Byrona. Yo, ej, to ma aż tak zmienione ataki? Ja myślałam, że to będzie taki basic skin. Patrzcie na to, to jest taka kula wodna tak jakby, yo! Spoko to jest. No, yo. Ej, no nie trój mnie, ty krole. Ej, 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 ej. Wow, ale kula wodna. Dobra, trzeba tą kaczuszkę uruchomić. Ogólnie bardzo, bardzo fajny atak. Moja ocenka to takie... No, myślę, że 9 na 10 wleci dla ataku, nie? Dobra, Crow nie żyje.
Dobra, szybko grób! Yes, yo, ej! W ostatniej sekundzie trafiłem, wiecie, o co chodzi. Miałem chyba tam 60 HP, już mnie chciało zdamage'ować, ale wow. Dobra, pewnie ta Amberka będzie do mnie podbijać, ale co z tego, widzowie, co z tego, ja chcę ulta. Jakoś w sensie nie zobaczyłem go jakoś za dobrze, jeszcze raz chcę. Wiecie chyba, o co mi chodzi. No. Dobra, i piękne są te kule. Ej, robimy wina albo drugie miejsce, widzowie, nie? W ogóle ja sobie przeglądam YouTube'a i Panda wbił 43 tysiące łarków. Może zrobiłbym taką serię wbijania, nie? Wiecie, o co chodzi? Że wbijać, no bo słabo mi to idzie. O, Stu AFK! Stu AFK, mamy to! <laughs> 6 kubów, no. Nie wiem, czy to wygram. Postaram się na pewno. Yo! Ej, dobra, ult akurat takie 7, no 6 na 10, widzowie. Jakoś mi się za bardzo nie podoba, ale dla ataków się opłacało kupić tą Jessie. I dla tej animacji. Jeszcze animacja przegrywania jeszcze muszę zrobić, widzowie. A to może na edytorze ma, bo no nie chcę tracić teraz pucharków. A na pewno, widzowie, będę sobie wbijał też te puszki. Może coś jutro wleci z pucharku właśnie. Ajajaj, dobrze. O sekundę za późno, ale i tak drugie miejsce myślę, że nawet spoczko jak na odcinek. Wiecie, na odcinku to też nagrywanie chodzi. Trochę słabiej działa telefon. Wiecie, o co chodzi. Ale myślę, że fajny zakup. I myślę, że kolejne skiny, jakie będę zakupywał tak poza edycją. Nic już na pewno do Jessie nie będę kupował, bo to już jest przesada. Wiem, że wyjdą nowe pirackie skiny, ale one wszystkie są po 149 gemów, a ja aż tak dużo nie chciałam wydać. Chciałam wydać 79, wiecie, co chodzi. Wiecie, o chodzi. Może coś z dżunglowego sezonu, na przykład tego boostera, albo tu Max, właśnie, Max. Mogłem kupić Max, ale wydaje mi się, że dobry zakup wykonałem. Do Max też mam skina za 29 gemów. Ale z tego sezonu nie ma jakichś super skinów, żebym miał kupić i wszystkie te 149, więc nie za bardzo. Widzowie, szybka animacja przegrywu i lecimy. Widzowie, pof, ja to nagrywam na kolejny dzień już, nie? I patrzcie, wchodzimy sobie do sklepu. Dobra, jest mistrz świata Gasz. Super, widzowie, naprawdę spoko skinek. Mam go chyba nawet na miniaturce, na tym, na... No, i widzicie. Widzicie, widzowie. Za 40 gemów Coco Rose'a, czyli pół ceny tego, co ja kupiłem. Też letni skinek. No i co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić? No po co? Po co tego skina kupowałem? No nie, no jestem tak smutny. Ale to ja mam sporo misji. Myślę, że jutro może wlecieć jakaś droga do Amber albo wbijanie puszek. Zobaczymy, jak to będzie. Się następnego.